Dzień dobry Państwu. To, to wielki zaszczyt wystąpić na tej konferencji, reprezentując placówkę. To nie mój pierwszy raz na konferencji PUNO. Tak się składa, że jako jeszcze student byłem na pierwszej konferencji w dwa tysiące jedenastym roku i to było takie moje pierwsze spotkanie z polskim Londynem. I, i wtedy zainspirowałem się do, do, zainspirowało mnie to do pracy nad, nad rządem na uchodźstwie, ale o tym jeszcze powiemy później, kiedy będę omawiał projekt Rzeczpospolita Londyńska. Tak jak pani rektor wspomniała, opowiem o wizerunku Polski i Polaków w działaniach ambasady R P w Londynie. Dostałem taki dosyć kryminalny temat, prewencja i interwencja. Opowiem po prostu o tym, co ambasada robi, żeby przeciwdziałać negatywnemu wizerunkowi Polski i Polaków, a żeby ten wizerunek był jak najlepszy. Zanim jednak skupimy się nad konkretnymi działaniami, zastanówmy się nad kontekstem wizerunku, czy w ogóle działalności ambasady, czy polskiej dyplomacji publicznej. Przede wszystkim istnieje coś takiego jak strategia promocji marki Polska. To, to jest, to jest specjalny dokument przygotowany przez polskich specjalistów od Public Relations i zaadoptowany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych do promocji Polski na całym świecie. Jest to bardzo istotne, ponieważ siła marki narodowej przekłada się na wartość marek pochodzących z danego kraju, a więc na realne zyski gospodarcze i także na pozycję Polaków jako społeczności w rozmaitych krajach świata. To jest ta właśnie ogromna zależność marki i wizerunku. Klarowna, spójna, wiarygodna marka powoduje, że ten wizerunek jest coraz lepszy i jeżeli wizerunek Polaków czy Polski w danym kraju jest lepszy, to to jednocześnie wspiera markę Polska. Zgodnie z tą strategią głównym nośnikiem marki Polska są sami Polacy. Polacy są największym kapitałem, jaki ma nasza ojczyzna i to właśnie dzięki nim ta Polska może być w najlepszy sposób promowana. Cała ta strategia oparta jest na idei Creative Tension, którą wymyślił swego czasu specjalista Wally Olins. Ta, ta kreatywne, kreatywne napięcie, tak, czy twórcze napięcie. Chodzi o to, że Polacy mają takie pozytywne A D H D, że są, są, są poddawani rozmaitym, rozmaitym warunkom dookoła, dookoła nich w ich środowiskach, natomiast są bardzo zaradni, są bardzo kreatywni, są bardzo innowacyjni, zawsze potrafią się odnaleźć, są w stanie współpracować, tworzą. Stąd właśnie główna myśl tej, tej strategii: Polska zasila. Polska zasila wyobraźnią, czyli właśnie innowacyjność, właśnie nowe, nowe rozwiązania w gospodarce, sztuka. Polska zasila przedsiębiorczością, czyli gdziekolwiek Polacy się nie zjawią, tam organizują się, tam powstają polskie biznesy. Polska zasiła, za, zasila inicjatywami, a więc Polacy są w stanie realizować rozmaite zadania nie tylko w swoim interesie, ale i w interesie ludzi wokół nich. Są, są pozytywni dla, dla tych społeczeństw, które je przyjmują. I Polska zasila przeżyciami, czyli tutaj chodzi o te walory turystyczne, o to, że warto do Polski przyjeżdżać. I ta marka polska, ta strategia to jest coś, co przyświeca nam jako ambasadzie, czy w ogóle ministerstwu w promocji Polski na świecie. To są jakby te główne wytyczne, które zawsze powinniśmy mieć z tyłu głowy, czegokolwiek w dyplomacji publicznej byśmy nie realizowali. Omówię też pokrótce te, te czynniki, które kształtują wizerunek Polski i Polaków w U K, chociaż to jest, jest dyskurs pojałtańskiego orientalizmu, który, tak jak profesor Chabielski wspomina w tym referacie, twierdzi, że czy powoduje, że Europa Wschodnia jest traktowana jako ten ubogi brat Europy Zachodniej. To się wiąże z rozmaitymi, z rozmaitymi uproszczeniami krzywdzącymi dla Polski i dla innych krajów regionu. Natomiast tutaj Polska sama też wiele zdziałać nie może, bo musi współdziałać z innymi krajami regionu i zmiana takiego dyskursu, jak ten dyskurs pojałtański, który tworzył się przez pięćdziesiąt lat, oczywiście wymaga czasu. Natomiast to, gdzie możemy działać i to, gdzie działamy, nawet jako ambasada, to są, podzieliłem to na takie trzy obszary. Przede wszystkim takim czynnikiem, który kształtuje nasz wizerunek w Wielkiej Brytanii, jest znajomość historii Polski wśród Brytyjczyków. I tutaj takie dwa główne obszary, czyli polski wkład w zwycięstwo aliantów w drugiej wojnie światowej i sprawa Holokaustu, to jak, jak wygląda pamięć o Holokauście. Jest to niestety pamięć wybiórcza w tym kraju. Kolejnym, wydaje mi się, obszarem, gdzie ta dyplomacja publiczna miałaby coś do powiedzenia, to jest dziedzictwo pierwszej Rzeczpospolitej, które w tym momencie jest ciągle niedowartościowane w dyplomacji publicznej, a jest to nasz, nasz złoty wiek doświadczenia demokracji, tolerancji, wolności religijnej. Jest to na pewno coś, co nie tylko wpisuje się w strategię promocji marki Polska, ale szczególnie w tym kraju spotkałoby się na pewno z ciekawym odbiorem ze względu na samo doświadczenie parlamentaryzmu w Wielkiej Brytanii. Drugim obszarem jest Polska współczesna. Wiadomo, nasz wizerunek jest kształtowany przez to, jak Brytyjczycy ją odbierają. Tutaj są też trzy podstawowe obszary, na których działamy, czyli sprawy polityki zagranicznej, czy polityki w ogóle, umiejscowienia Polski w Europie, w NATO, w, w instytucjach międzynarodowych. Druga sprawa to kondycja gospodarcza w kontekście kryzysu gospodarczego, szczególnie w ostatnich latach, i stan kultury polskiej. Dokładnie jeszcze, jeszcze powiem, kto, kto jakim obszarem się u nas w ambasadzie zajmuje. I oczywiście ten, ten trzeci czynnik, który wpływa na nasz wizerunek, to jest czynnik absolutnie kluczowy, czyli odbiór polskiej diaspory w Wielkiej Brytanii, szczególnie teraz w okresie przedwyborczym, kiedy mamy do czynienia z ogromną dyskusją na temat migracji w tym kraju. Nie da się mówić o Polsce, nie da się promować Polski, czy nie da się kształtować wizerunku Polski, pomijając sprawę polskiej diaspory. Jeśli chodzi o, w M S Z bardzo lubimy skrótowce, także mamy rozmaite zespoły w ambasadzie, które zajmują się różnymi obszarami w dyplomacji publicznej. Takim zespołem spinającym ten, ten obszar jest referat do spraw mediów i promocji, w którym, w którym pracuję. Zajmuję się koordynacją tych działań, relacjami z mediami, prowadzimy większe projekty promocyjne i działamy w tych wszystkich trzech obszarach, które wymieniłem, czyli historia Polski, Polska współczesna i wizerunek diaspory. To mamy Instytut Kultury Polskiej, który zajmuje się przede wszystkim promocją polskiej kultury, a więc Polski współczesnej, to jest ten obszar B. Wydział Promocji Handlu i Inwestycji, który zajmuje się promocją polskiej gospodarki, szczególnie biznesu. Wydział Ekonomiczny również promuje polską gospodarkę, ale bardziej sektor finansowy i sektory strategiczne. Szczególnie tutaj chodzi o energetykę i współpracę, jeśli chodzi o łupki i, i gaz łupkowy. Wydział Polityczny też pełni zadania w promocji polskiej polityki zagranicznej i oczywiście Wydział Konsularny zajmuje się wspieraniem diaspory, o czym Państwo wszyscy doskonale wiedzą. Więc przejdźmy do konkretnych działań, które podejmuje ambasada, aby mogli Państwo sobie uzmysłowić, na czym to tutaj z naszej strony polega. Rzeczywiście będę się skupiał bardziej na prewencji, czyli na tym, co robimy, żeby ten wizerunek był jak najlepszy, co robimy, żeby ten wizerunek nie ulegał jakimś, jakimś atakom w tym kraju. Na koniec powiem też o interwencjach, natomiast skupmy się może na tym, co, co pozytywne. Także zacznijmy od historii Polski. Takie, taki kluczowy projekt, który, który prowadzimy, to jest szczególnie w tym roku, w siedemdziesiątą piątą rocznicę Bitwy o Anglię. Promujemy udział polskich lotników, bardzo kluczowy w tym wydarzeniu. Mamy właśnie, promujemy wpinkę z polską szachownicą lotniczą. Przyniosłem trochę ze sobą, także wszyscy Państwo po jednej dostaną. Mam nadzieję, na koniec tego wydarzenia. Rozdajemy ją właśnie przedstawicielom Polonii czy, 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 czy uchodźca polskiego, aby wszędzie, gdzie się, gdzie się pojawią, przypominali o Polsce. Rozdajemy ją naszym partnerom brytyjskim. Tutaj mamy zdjęcia byłego ministra spraw zagranicznych Williama Hague'a i premiera Camerona z taką wpinką.
Wpinka idealnie wpisuje się w promocję marki Polska, bo pokazujemy właśnie Polaków, lotników, którzy są nośnikami tego naszego kreatywnego napięcia, tego twórczego napięcia. To byli ludzie znakomicie wyszkoleni, to byli ludzie, którzy dali z siebie to, co najlepsze, żeby uratować ten kraj. I, i chcemy, żeby właśnie ten, ten wkład polskich lotników w obronę Wysp Brytyjskich był takim symbolem w ogóle polskiej obecności w tym kraju. Tak, że Polacy dzisiaj też ratują Wielką Brytanię, tylko oczywiście w inny sposób, między innymi gospodarczo i prezentują swój wkład w, w każdy inny sposób. Drugim takim ważnym, ważną sprawą, którą, którą staramy się promować w tym obszarze polityki historycznej, to jest polski wkład w rozszyfrowanie Enigmy. Współpracujemy blisko z muzeum w Bletchley Park, aby tam zwiększyć polską obecność. Tutaj między innymi jest zdjęcie z ostatniej wizyty rodzin polskich kryptologów Rejewskiego, Różyckiego i, i Zygalskiego w ambasadzie i w muzeum w Bletchley Park. To było w ubiegłym roku w listopadzie. W tym samym czasie nagraliśmy wideo z tej wizyty, który wizyta była swego rodzaju pretekstem do tego, żeby opowiedzieć historię polskiego wkładu w rozszyfrowanie Enigmy. I to wideo się znakomicie sprzedało w internecie. Tutaj, tutaj właśnie jest screen tweeta z tym wideo, które zamieściliśmy siedemnastego stycznia w rocznicę pierwszego wojennego rozkodowania Enigmy, którego dokonał właśnie Marian Rejewski na oczach Alana Turinga. To, to był też dzień, kiedy, czy, czy dwa dni po tym, jak film Gra Tajemnic wchodziła w kinach w Polsce. Także to był, to był wówczas bardzo, bardzo chodliwy temat i w tym samym czasie pan ambasador opublikował też swój tekst na, na blogu Huffington Post, który również spotkał się z bardzo, z bardzo ciekawym odbiorem. To mogę powiedzieć, że nawet producent filmu się tym przejął i, i interweniował w naszej placówce w Waszyngtonie. Także nasze działania często wydaje się, że to są małe kroki, być może nieznaczące, jednak trudno, trudno inaczej do tego podchodzić. Robimy co możemy i te, te działania często przynoszą znakomite efekty. Drugim takim ważnym, ważnym obszarem, jeśli chodzi o politykę historyczną czy o promocję wizerunku Polski w kontekście historycznym, to jest doświadczenie Holokaustu. W ubiegłym roku obchodziliśmy rok Jana Karskiego, ogłoszony przez polski Sejm w stulecie urodzin polskiego kuriera. Przygotowaliśmy wystawę o Janie Karskim sprowadzoną z Muzeum Historii Polski w Warszawie. Pokazywaliśmy ją tutaj w miejscach kultury żydowskiej, w Synagodze Liberalnej, w London Jewish Cultural Center. Przygotowaliśmy także konferencję na obrzeżach corocznej konferencji Międzynarodowego Sojuszu do Spraw Holokaustu. I w tym samym czasie opublikowaliśmy w Guardianie cały, całą wkładkę ośmiostronicową o Janie Karskim wspólnie z Muzeum Historii Polski i z Ministerstwem w Warszawie. Również siedemdziesiąta rocznica wyzwolenia obozu była takim, no, taką znakomitym okazją do tego, żeby przypomnieć, jak wyglądała prawda o Holokauście, o tym, żeby przypomnieć, że Polacy byli tymi, którzy ratowali Żydów, byli tymi, którzy informowali o Holokauście aliantów zachodnich. Zorganizowaliśmy promocję książki profesora Michaela Fleminga o, o tym, jak polskie raporty docierały na Zachód, a potem Zachód niewiele z tymi raportami robił. Również nagraliśmy z tego wydarzenia wideo, które spotkało się z ciekawym odbiorem w internecie. Zorganizowaliśmy też koncert w Dzień Pamięci Holokaustu. I w ogóle tutaj warto wspomnieć, że tak naprawdę te, te nasze działania w obszarze relacji z diasporą żydowską, szczególnie właśnie jeśli chodzi o odkłamywanie pamięci o Holokauście, są bardzo rozbudowane. <clears throat> Mamy bieżące, bieżące kontakty ze wszystkimi organizacjami. Tych, tych wydarzeń w roku jest często około dziesięciu. Społeczność żydowska mówi często o ambasadzie R P w Londynie jako o drugiej ambasadzie Izraela w Londynie, bo tak, tak te nasze stosunki są, są zażyłe. I to jest bardzo istotna sprawa, bo to jest właśnie prewencja przeciwko pojawianiu się tekstom o tak zwanych polskich obozach. Drugi ten obszar to wizerunek Polski współczesnej. Ubiegły rok był, był taką znakomitą okazją do przypomnienia sukcesu polskich przemian ustrojowych w dwudziestą piątą rocznicę ich zajścia oraz w dziesiątą rocznicę wejścia do Unii Europejskiej i piętnastą rocznicę wejścia do NATO. Takie dwa główne wydarzenia, chociaż tych wydarzeń było w ubiegłym roku więcej, to czwartego czerwca panel dyskusyjny na L S E, w którym wzięła udział pani Anne Applebaum, i potem duże wydarzenie, takie bardziej już towarzyskie, w pubie Knights Templar, w którym uczestniczyli i Polacy, i Brytyjczycy, które było wydarzeniem otwartym i gdzie w rocznicę wyborów czerwcowych, w rocznicę dokładną zamknięcia urn, pan ambasador razem z całą salą wzniósł toast. Drugim takim wydarzeniem z kolei w grudniu była wielka gala w Guildhall w Londynie, zorganizowana, czy współorganizowana przez Chopin Society, na którym, w którym wzięli, wzięli udział przedstawiciele brytyjskiej, brytyjskiego establishmentu, arystokracji, biznesu.
Natomiast jeśli chodzi o te poszczególne obszary polityczny, gospodarczy i kulturalny, tutaj referat mediów i promocji rzeczywiście pełni tylko tą rolę koordynacyjną, natomiast inne zespoły tutaj wiodą prym. Jeśli chodzi o promocję polskiej polityki zagranicznej, to takim przykładem wydarzenia, które zorganizowaliśmy, jest wernisaż wystawy, zdję-, wernisaż zdjęć Piotra Apolinarskiego w marcu, Euromajdan, to był wówczas bardzo gorący temat. W zasadzie w miesiąc po, po słynnym Czarnym Czwartku my już promowaliśmy polskie wsparcie dla Ukrainy tutaj w ambasadzie, w którym zjawiło się wielu dziennikarzy i przedstawicieli korpusu dyplomatycznego. Jeśli chodzi o promocję gospodarczą Polski, to tutaj Wydział Promocji Handlu i Inwestycji zajmuje się oczywiście relacjami z biznesem i targami rozmaitymi wszystkich polskich obszarów gospodarki. Natomiast Wydział Ekonomiczny, tak jak mówiłem, organizuje rozmaite odczyty, sympozja, seminaria, w których biorą udział znamienici goście z Polski. To jest zdjęcie profesora Jacka Rostkowskiego. Oba te wydarzenia są z marca. Także co miesiąc tak naprawdę coś w tym temacie się dzieje. Także nie musiałem daleko szukać, żeby, żeby znaleźć przykłady takich, takich działań. I trzecia rzecz to jest kultura. Oczywiście to jest działalność, której, którą podejmuje przede wszystkim Instytut Kultury Polskiej. No i najlepszym przykładem na, na ich sukcesy jest Festiwal Kinoteka, który odbywa się właśnie teraz w Londynie. Trwa dwa miesiące i zapraszamy serdecznie do oglądania polskiego kina i do zapraszania brytyjskich znajomych na pokazy. I tym trzecim kluczowym obszarem, gdzie próbujemy budować pozytywny wizerunek Polski, to jest wsparcie, które oferujemy diasporze w Wielkiej Brytanii. Taką większą akcją w ubiegłym roku była akcja internetowa My Polska albo My Polska. Na jedenastego listopada zachęcaliśmy Polaków w Wielkiej Brytanii dzięki pomocy Ministerstwa Spraw Zagranicznych Polaków na całym świecie, także w Polsce, do robienia tak zwanych selfie, czyli zdjęć robionych własno, własnoręcznie, samemu sobie, czy zdjęć w tej estetyce z jakimś polskim elementem, jakimś polskim symbolem, żeby w ten sposób pokazać dumę z bycia Polakiem, żeby w ten sposób w pozy-, w pozytywnym wymiarze świętować jedenastego listopada, bo wiadomo, jest to święto często obchodzone na smutno, przeważnie przez aurę, natomiast jest to wydarzenie oczywiście ci-, pozytywne i takie, z którego powinniśmy się cieszyć. W ten sposób chcemy, żeby Polacy poczuli, że sami mogą w pewnym sensie bronić się przed rozmaitymi atakami, sami mogą wziąć sprawy w swoje ręce, mogą poczuć się, że są dumni z tego, że są Polakami. No i właśnie tutaj jako taki przykład mamy zdjęcie, które, którym zachęcaliśmy pracowników konsulatu, Wydziału Ekonomicznego. Mamy zdjęcie przygotowane tam w lewym dolnym rogu przez profesjonalnego fotografa, który pokazuje, jak takie zdjęcia powinny wyglądać. Mamy wspaniałą modelkę, panią Marzenkę Szejbal, która, która pokazywała też, że, że jest dumna z bycia Polką, że mamy tutaj w Wielkiej Brytanii wiele pokoleń Polaków. Do akcji włączyli się zwyczajni internauci, tak jak to, to ta para w centrum, a również znakomici przedstawiciele świata brytyjskiego, kardynał Vincent Nichols i minister do spraw europejskich David Lidington. Takim drugim projektem, który promuje wkład polskiej diaspory w społeczeństwo brytyjskie i też jest nakierowany na to, żeby diaspora sama interesowała się swoją historią, lepiej, lepiej, więcej wiedziała o, o, o samej sobie, o swojej, o swojej historii, o, o, o swojej bytności. Tutaj jest projekt Rzeczpospolita Londyńska, czy po angielsku Republic in Exile. To jest seria filmów dokumentalnych, które znajdują się w internecie, na naszym kanale YouTube Polish Embassy U K. Serdecznie polecam tym z Państwa, którzy jeszcze nie widzieli. I jest to znowuż promowanie tej w ramach, w ramach strategii promocji marki Polska. Pokazujemy, że Polacy są w stanie zrobić coś z niczego. Ktoś kiedyś powiedział, że Polacy po drugiej wojnie światowej znaleźli się w Wielkiej Brytanii, tak jakby byli na Marsie i na tym Marsie zbudowali od nowa Polskę, tą Polskę poza Polską. Także jest to, jest to coś, co jest warte uwagi i coś, co z przyjemnością promujemy i chcemy pokazać młodemu pokoleniu Polaków, który, które nie ma świadomości o tym, co wydarzyło się w latach powojennych czy, czy w, nawet w czasie wojny. I oprócz tego oczywiście wspieramy te inicjatywy społeczne, które już się pojawiają. To jest ostatnio powołana przez organizacje polonijne inicjatywa Poles in U K. Tutaj myślę, że Jakub Krupa, koordynator tej, tej inicjatywy, powie o tym więcej później. Drugą taką akcją, którą wspieramy, jest akcja I'm an Immigrant, przygotowana przez koalicję środowisk migracyjnych w tym kraju. To jest, to jest portret polskiego strażaka, który będzie wisiał w metrze w, w, w Londynie i na stacjach kolejowych w całym kraju. Podobne plakaty będą z przedstawicielami innych mniejszości w Wielkiej Brytanii, gdzie pokazujemy ten pozytywny wkład migrantów w społeczeństwo brytyjskie. I oczywiście wspieramy wszystkie inne formy działalności organizacji polonijnych. Tutaj przykładowo zdjęcie z konferencji studenckiej w Cambridge pod koniec stycznia tego roku, gdzie studenci sami zorganizowali konferencję, chwaląc się dokonaniami Polski gospodarczo w ostatnich latach i konferencję, na którą ściągnęli firmy z Polski, czy korporacje międzynarodowe, które mają w Polsce biura, z myślą o tym, że będą chcieli wracać do Polski, więc, więc to są znakomite inicjatywy, też tak jak dzisiejsza konferencja, które oczywiście ambasada tutaj wspiera.
Jeśli chodzi o interwencję, to, to, to przede wszystkim skupiamy się na kwestiach historycznych, bo tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o wizerunek Polski współczesnej i jeśli chodzi o wizerunek diaspory, wiadomo, że w oczywisty sposób w mediach brytyjskich autorzy tych tekstów będą unikali rasistowskiego języka, czy będą unikali jawnych ataków frontalnych na Polskę czy na Polaków. W związku z tym to będą zawoalowane opinie, to będą jakieś, jakieś komentarze, z którymi trudno polemizować, bo każdy może mieć swoją opinię. Trudno, żeby pan ambasador odpowiadał listownie na każdy jeden artykuł, który się pojawi w prasie. Więc tutaj właśnie widzimy też pole działania dla, dla organizacji polonijnych. Bardzo cieszymy się, że tych, że tych inicjatyw, takich jak Poles in U K, jest, jest coraz więcej. Natomiast tam, gdzie ta polemika jest prostsza, to nie jest polemika z opiniami, tylko z faktami historycznymi, jest właśnie ten, ten obszar polityki historycznej i tak jak wkład Polski w zwycięstwo aliantów jest, jest raczej znany, tutaj, tutaj tylko przypominamy o nim, bardziej go eksponujemy, tak te kwestie Holokaustu cały czas są zaciemniane, przede wszystkim z powodu zwyczajnej ignorancji dziennikarzy. Tutaj nie chcemy wierzyć w złą wolę, raczej jest to zwyczajnie niezrozumienie historii drugiej wojny światowej. Więc za każdym razem, kiedy w artykułach prasowych pojawia się informacja o tak zwanych polskich obozach, my wtedy interweniujemy, wspiera nas też Polish Media Issues. Wiem, że będą prezentacje później, także nie będę nad tym się specjalnie rozwodził. Wydaje mi się, że czas mi upłynął, także będę kończył. Natomiast jeżeli Państwo są zainteresowani, to przyniosłem ze sobą tabelki tych naszych interwencji. Już w tym roku dokonaliśmy pięćdziesięciu kilku interwencji w sprawie polskich obozów, czy artykułów, które mówią o obozach w Polsce. Także za każdym razem staramy się dawać temu echo. Dziękuję bardzo.